Trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na komisariat policji w mieście Eureka wchodzi trzydziestosześcioletni kierowca ciężarówki i prosi o spotkanie z szeryfem hrabstwa Humboldt. Mówi, że ma ważne informacje w sprawie ostatnich morderstw kobiet, które wydarzyły się w ich mieście. Kiedy szeryf wraz z agentami wchodzą do pokoju, widzą postawnego mężczyznę, który ze łzami w oczach sięga do kieszeni. Wyciąga z niej plastikowy worek, w którym można rozpoznać odciętą damską pierś. Jeśli jesteś wrażliwy na drastyczne treści, powinieneś pominąć ten podcast. Wydarzenia, o których usłyszycie, dzieją się w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmy i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, głównie w mieście Eureka. Zamieszkane ono było wtedy przez niecałe dwadzieścia sześć tysięcy osób ze średnią wieku nieco ponad trzydziestu ośmiu lat, a ponad siedemdziesiąt procent mieszkańców stanowiły osoby rasy białej. Miasto położone jest na północy stanu Kalifornia, nad brzegiem Zatoki Humboldta i posiada bogatą historię związaną z gorączką złota z lat pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku oraz przemysłem drzewnym, rybołówstwem i oczywiście ze względu na swoje położenie także z turystyką. Znajduje się tutaj imponujący dom w stylu wiktoriańskim, który uważany jest za jeden z najpiękniejszych zabytków w Stanach Zjednoczonych. Carson Mansion, bo tak nazywa się ten dom, został zbudowany w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku dla magnata drewna Williama Carsona, który przyczynił się do pobudzenia gospodarki w tym regionie. Wieże, wykusze i kolumnowe werandy czy charakterystyczne malowania wyróżniają się w lokalnej architekturze. Mówi się, że dom jest nawiedzany przez zmarłego pierwotnego właściciela Williama i jego żonę. Nie można się jednak o tym przekonać osobiście, ponieważ posiadłość należy do prywatnego właściciela, a zwiedzanie jest niemożliwe. Można jedynie zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie na zewnątrz, stojąc na chodniku. Wiemy już, w jakim czasie i miejscu się znajdujemy, więc przejdźmy do właściwej historii. O Patricia N. Thomas nie ma zbyt wielu informacji. Artykuły mówią, że była pełną życia studentką, ale niestety do czasu. Podczas wielu imprez miała styczność z różnymi narkotykami i dosyć szybko popadła w wyniszczający ją nałóg. Nie pochodziła z zamożnego domu, a na wszelkie rozrywki musiała zarobić sama. Chociaż była kelnerką, okazało się, że pensja nie wystarczy na utrzymanie oraz dodatkowo środki odurzające. Najłatwiejszymi pieniędzmi wydawały się więc te zarobione z prostytucji. Oddawała się w zamian za narkotyki lub gotówkę. Zarabianie na swój nałóg stało się dla niej najważniejszym celem, który wielokrotnie przerywał odwyk przeplatany z pobytem w publicznym ośrodku psychiatrycznym. Pomimo walki ze swoimi demonami nie udawało jej się utrzymać samodyscypliny i finalnie za każdym razem po próbach odwyku wracała na ulicę, uprawiając prostytucję oraz do swojego nałogu.
Tak było również dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy Thames stała przy jednej z głównych dróg, próbując zatrzymać jakiegoś mężczyznę skłonnego skorzystać z jej usług. W końcu, po kilku godzinach, udało się zainteresować kierowcę ciężarówki i jak donieśli później świadkowie, ruszyli oni w kierunku autostrady. To był ostatni raz, kiedy widziano Patricię żywą. Kolejnego wieczoru, kiedy zapadał już zmierzch, dwóch ochroniarzy kalifornijskiego akweduktu zauważyło w wodzie coś, co przypominało lalkę ludzkich rozmiarów. Kiedy zbliżyli się, odkryli z przerażeniem, że ich oczom ukazały się właśnie damskie zwłoki. Natychmiast wezwali służby ratunkowe oraz policję, chociaż byli niemal pewni, że nie było już szans na uratowanie kobiety. Do dnia dzisiejszego w tym akwedukcie zginęły setki osób, ponieważ znajduje się on w niedalekiej odległości od głównej drogi, a brzegi nie są niestety zabezpieczone żadnymi barierkami. Często dochodzi tutaj do nieszczęśliwych wypadków drogowych czy zaśnięcia kierowców i utonięcia. Jak możecie zobaczyć na zdjęciach, droga nie wygląda na bezpieczną, a zwłaszcza dla zmęczonego człowieka, który jedzie na przykład nocą. Rodziny ofiar często strajkują i składają wnioski o właściwe zabezpieczenie najbardziej niebezpiecznych odcinków z różnymi skutkami. Kobieta nie wyglądała jednak na ofiarę wypadku samochodowego. Była naga, nie ruszała się, a jej twarz była skierowana w stronę wody. Śledczy dotarli na miejsce, a kiedy wyłowiono ciało, doznano szoku. Kobieta miała odciętą jedną pierś. Niewątpliwie doszło więc do morderstwa. Przeprowadzona sekcja zwłok ujawniła brutalność zbrodni. Ofiara przed śmiercią została bestialsko skrzywdzona. Została związana, zgwałcona i uderzona w głowę tępym narzędziem. Morderca złamał jej kręgosłup, odciął pierś i ostatecznie udusił. Ustalono tożsamość ofiary. Była to Patricia N. Thames, która zaginęła dzień wcześniej. Podczas przeszukania terenu wokół akweduktu policja natrafiła na przedmioty mogące mieć związek z morderstwem. Zakrwawiony ręcznik, bluzkę, spodnie i pistolet kalibru dwadzieścia dwa. Odkrycie ciała Patrici wzbudziło ponowne poczucie strachu wśród mieszkańców całego hrabstwa. Okazuje się, że nie jest to pierwszy przypadek podobnej brutalnej zbrodni, a ich sprawca nadal nie został schwytany. To oznaczało, że za zabójstwem Thames może stać ta sama osoba, która wcześniej zamordowała inne kobiety i mają oni do czynienia z seryjnym mordercą, który nadal pozostaje na wolności. dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, czyli niemal dokładnie rok wcześniej, pewien mężczyzna polował na kaczki. Płynął swoim kajakiem wzdłuż rzeki w pobliżu miasta Eureka, aż jego wzrok nie skierował się na błotnisty brzeg. Postanowił podpłynąć do przedmiotu, który zauważył, a kiedy dobił do brzegu, uświadomił sobie, że patrzy na zmasakrowane ludzkie szczątki. Mężczyzna posiadał przy sobie telefon komórkowy i niezwłocznie skontaktował się z komisariatem Humboldt. Śledczy rozpoczęli oględziny zwłok, a raczej tego, co z nich zostało.
Tułów ofiary został przecięty na pół i w większości brakowało organów wewnętrznych. Kobiecie odcięto piersi, ręce oraz nogi. Została także trzydzieści razy pchnięta ostrym narzędziem, prawdopodobnie nożem. Ze względu na brak cech czy przedmiotów, które pomogłyby ustalić tożsamość kobiety, nazwano ją w cudzysłowie roboczo Jane Doe. Podczas sekcji zwłok ustalono, że kobieta miała ciemną karnację, mogła mieć od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat i umarła najprawdopodobniej od trzech do czterech dni od momentu odnalezienia tych szczątków. Trzy miesiące później na jednej z pobliskich plaż odnaleziono ramię i dłoń, które zostały zakwalifikowane jako prawdopodobne części ciała Jane Doe. Niestety, ze względu na zaawansowany stan rozkładu, nie było możliwości, aby pobrać odciski palców. To także przekreśliło szansę na wprowadzenie ich do bazy danych w celu dopasowania. Zabezpieczono materiały z nadzieją na rozwój technologii w takim stopniu, który pomoże odnaleźć tożsamość tej biednej kobiety. Czy się udało? Tak, po ponad dwudziestu pięciu latach, ale o tym opowiem Wam za chwilę. To nie jedyne podobne przypadki morderstw, ponieważ w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w pobliżu miasta Buttonwillow w Kalifornii w wodach tego samego akweduktu natrafiono na zwłoki kolejnej kobiety. Szczątki przewieziono do biura koronera hrabstwa Kern, gdzie poddano je szczegółowym badaniom. Sekcja zwłok wykazała, że ofiara najprawdopodobniej została uduszona. Ustalono również, że do śmierci doszło kilka dni wcześniej, a kobieta padła także ofiarą gwałtu. Koronerowi udało się pobrać odciski palców ofiary, które przekazano policji w celu identyfikacji. W lipcu tego samego roku udało się ustalić tożsamość ofiary. Okazała się nią dwudziestosześcioletnia Tina Renee Gibbs z Tacoma w stanie Waszyngton. Jak podał jeden z lokalnych dziennikarzy, kobieta na kilka miesięcy przed zaginięciem pracowała jako prostytutka w Las Vegas. Cztery miesiące po odkryciu zwłok Gibbs w przydrożnym rowie nawadniającym przy autostradzie międzystanowej numer pięć w pobliżu Lodi w Kalifornii natrafiono na kolejne ciało kobiety. Tym razem ofiara także była naga, podobnie jak w przypadku Patricia Thames. W pobliżu znaleziono kilka przedmiotów oraz śladów, które mogły należeć do kobiety, między innymi damską odzież, próbki włosów oraz białą plastikową torbę z logo przystanku dla ciężarówek Flying J. Śledczy liczyli, że te dowody pomogą im ustalić tożsamość ofiary i okoliczności jej śmierci. Sekcja zwłok wykazała, że kobieta nie żyje od kilku dni, jednak z powodu zaawansowanego rozkładu ciała trudno było określić dokładną datę zgonu. Na jednej z piersi ofiary znaleziono ślady nakłucia, a na szyi ślady duszenia. Śledczy przedstawili hipotezę, że kobieta została zamordowana w innym miejscu, a następnie wyrzucona z jadącego pojazdu do rowu. Nie znaleziono żadnych śladów krwi, które wskazywałyby na morderstwo w miejscu odnalezienia ciała.
Podobnie jak w przypadku Gibbs, pobrano odciski palców ofiary i poddano je analizie. Dzięki temu udało się ją zidentyfikować jako dwudziestopięcioletnią Lanette White z Fontana w Kalifornii. Ostatni raz widziała ją kuzynka dwudziestego września, gdy White wychodziła z domu po mleko dla dziecka. Przyjaciele i rodzina zaniepokoili się, gdy kobieta nie wróciła do domu i zgłosili jej zaginięcie. Byli pewni, że młoda matka nie opuściłaby dobrowolnie swojego dziecka i jak się okazało, mieli rację. Jak już dowiedzieliście się na wstępie tego podcastu, trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na komisariat policji zgłosił się trzydziestosześcioletni kierowca ciężarówki. Przedstawił się jako Wayne Adam Ford, a na miejscu stawił się ze swoim starszym bratem Kelvinem Rodneyem Fordem. Przekazał, że ma ważne informacje na temat morderstw, do których doszło w ostatnich kilkunastu miesiącach na terenie hrabstwa Humboldt. Kim był zatem ten człowiek i jak wyglądała jego przeszłość? Urodził się w mieście Petaluma w Kalifornii trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i był synem niemieckiej imigrantki Birgette oraz obywatela Ameryki Eugene'a Forda. Jak wspomniałam, miał starszego o dwa lata brata Roda i było to jego jedyne rodzeństwo. Kiedy Wayne miał dziesięć lat, jego rodzice rozwiedli się i wraz z bratem zostali pod opieką ojca, natomiast matka opuściła swoje dzieci na sześć lat, podczas których podróżowała po świecie. Ten szczególny okres miał mocno odbić się na psychice, zwłaszcza młodszego syna, ale jak dowiemy się później z zeznań, ojciec również nie radził sobie emocjonalnie z sytuacją, w której się znalazł. Nie trwało to jednak długo, ponieważ już po trzech latach jego ojciec ponownie się ożenił, co nie spotkało się z aprobatą synów. W tym czasie zaczęły się też problemy z nadużywaniem alkoholu, stanami depresyjnymi oraz agresją. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku dziewiętnastoletni Wayne wracał do domu po skończonej dorywczej pracy i został potrącony przez pijanego kierowcę. Wynikiem tego zdarzenia był mocny i trwały uraz głowy, który nasilił problemy, z którymi już się borykał. Ukończenie szkoły średniej także wydawało się celem niemożliwym do spełnienia, więc Wayne postanowił porzucić szkołę i zaciągnął się do piechoty morskiej Stanów Zjednoczonych. Pomimo tych wszystkich trudności udało mu się podczas pełnienia tej służby spotkać kobietę, Kelly Pletcher, z którą dwa lata później wziął ślub. Ich szczęście nie trwało jednak długo, ponieważ kobieta skarżyła się od początku swojej rodzinie, że Wayne jest wobec niej bardzo zaborczy, kontroluje ją, a także często stosuje na niej przemoc fizyczną. Małżeństwo trwało kilkanaście miesięcy, bo szybko doszło do rozwodu na wniosek Kelly, a jako powód podano niezgodność charakterów.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Ford został honorowo zwolniony ze służby tuż po tym, jak wrócił z Okinawy w Japonii, gdzie U S A ma swoje jednostki wojskowe. Oficjalnym powodem miały być problemy psychiczne Wayne'a, który po rozwodzie stał się bardzo agresywny, kolejnego dnia objawiał stany depresyjne i autodestrukcyjne, a badania psychiatryczne wykazały zaburzenia borderline oraz skłonności do zrobienia sobie tej najgorszej krzywdy. W ciągu kilku najbliższych lat dochodzi do wielu incydentów z udziałem Forda, który często zmieniał pracę. Był kierowcą szkolnego autobusu, obsługiwał lawety, a ostatecznie zatrudnił się jako kierowca ciężarówki w mieście Arcata w Kalifornii. Jego życie nie ustabilizowało się, a zaburzenia, z którymi się zmagał, powracały każdego dnia, wzmagane spożywanym alkoholem, który pogarszał jego stan. Kobieta, z którą się spotykał po rozwodzie, pojawiła się na komisariacie, żeby zgłosić, że Wayne zastrzelił psa, który dostał się na ich podwórko i nie wykazywał w stosunku do nich żadnej agresji. Za ten czyn został skazany na kilka tygodni więzienia, jednak nie zdawało się, żeby miało to resocjalizacyjny wpływ na mężczyznę. Wręcz przeciwnie, stawał się coraz częstszym gościem komisariatu, w tym za pobicie, gwałt i kradzież dokonanych na prostytutce. Udało mu się jednak uniknąć odpowiedzialności ze względu na brak jednoznacznych dowodów. Same zeznania kobiety nie były dla policji wiarygodne i wystarczające. Nadchodzi rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, kiedy Wayne postanawia odwiedzić jeden z barów karaoke, w którym poznaje barmankę Elizabeth Old. Para zakochuje się w sobie, a wkrótce potem biorą ślub. Od początku jednak młode małżeństwo zmaga się z zaburzeniami Wayne'a. Cierpiał na coraz częstsze i mocniejsze napady depresji, był przewrażliwiony i agresywny. Powtarzała się także historia z pierwszego małżeństwa. Nadmierna kontrola, nieufność i podejrzenia zdrady. Do kulminacji dochodzi w momencie, kiedy Liz była w piątym miesiącu ciąży. Wayne sprowokował kłótnię, po której zgwałcił swoją żonę. Kobieta postanawia wyprowadzić się do matki, jednak wielokrotnie podczas trwania ciąży i tuż po narodzinach ich syna rozchodzą się i schodzą ponownie. Po latach Elizabeth przyzna, że była tak zastraszana i uzależniona od mężczyzny, że wykonywała jego najbardziej mroczne fantazje. Sypiała z innymi mężczyznami na jego oczach, pozwalała sobie wbijać igły w piersi. Opiekowała się domem, dzieckiem, pracowała i spełniała zachcianki Wayne'a, podczas kiedy jego jedynym obowiązkiem było kursowanie ciężarówką pomiędzy Euriką a Las Vegas. Kiedy mężczyzny nie było w domu, Liz zapragnęła spokoju i życia bez niego, głównie dla ich syna, chociaż nie chciała odcinać mężczyzny od kontaktu z dzieckiem. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku kobieta wyprowadza się wraz z dzieckiem do swojej babci, składa także wniosek o rozwód do sądu. Pomimo wykazania woli odwiedzin u syna, Wayne nie pojawiał się na umówionych spotkaniach. Pogrążał się w swojej nienawiści do żony, psychozie, alkoholizmie i depresji, a rozwijający się gniew doprowadził, jak już wiemy, do największych tragedii.
Przejdźmy zatem do dnia poprzedzającego popołudnie, kiedy to Wayne dotarł wraz ze swoim starszym bratem na komisariat. Noc przed przybyciem Wayne'a Forda na posterunek zadzwonił on do brata i powiedział mu, że potrzebuje pomocy. Rodney Ford powiedział, że pojechał do motelu w lesie, godzinę drogi na północ od Eureki. Tam Wayne Ford przywitał go na ganku i do późnej nocy niezrozumiale mówił o tym, jak skrzywdził kilka osób. Rodney namówił Wayne'a, żeby opowiedział o wszystkim, co go męczy na komisariacie i zapewniał go, że na pewno przyniesie mu to ulgę. Jak sam później przyzna, bardzo kocha brata, ale nie mógł pozwolić na zatuszowanie krzywdy lub zbrodni, jeśli do czegoś takiego doszło. Mając przed sobą uzgodnioną z bratem wizytę w komisariacie szeryfa, spędzili następny dzień jeżdżąc do miejsc, które lubili w dzieciństwie, takich jak zoo i sklepy motocyklowe. Dopiero gdy szli w stronę komisariatu pod koniec dnia, Wayne Ford ze łzami w oczach powiedział bratu, że zabił dziewczynę i pociął ją. Kiedy dotarli na miejsce, a szeryf przywitał mężczyzn, Wayne powiedział, że jest odpowiedzialny za zaginięcia i morderstwa kobiet z okolicy, wyciągając przy tym pierś, którą przechowywał w przezroczystej foliowej torebce. Natychmiast został aresztowany i kiedy trafił do celi, poprosił o spotkanie ze swoim prawnikiem. Zapowiedział, że nie złoży dalszych zeznań bez jego obecności. Wyglądało to trochę tak, jakby nagle zmienił zdanie i chciał odwołać to, co przed chwilą powiedział. Wtedy Rodney przyszedł do niego i ponownie nakłonił go do wyznania całej prawdy, żeby rodzina ofiar mogła w końcu odetchnąć z ulgą. Dręczony poczuciem winy posłuchał rady brata i opowiedział o tym, czego dokonał. Na samym początku opowiedział o okolicznościach zamordowania Patricia Thomas, Tiny Rene Gibbs, Lynette White oraz niezidentyfikowanej jeszcze wtedy kobiety, której szczątki odnaleziono na brzegu rzeki, a kilka miesięcy później ramię oraz dłoń na jednej z plaż. Niestety głowy nigdy nie odnaleziono. Podczas przesłuchań Wayne udostępnił szereg informacji, które pomogły ustalić, gdzie znajdują się kolejne szczątki Jane Doe, a wstrząsające zeznania ujawniły, że niektóre z nich trzymał przez pewien czas w swojej zamrażarce. Jak później sam mówi, myślał o tym, żeby zjeść to mięso, jednak nigdy tego nie zrobił. Śledczy na podstawie znalezionych w jego domu szczątków stwierdzili, że faktycznie się tego nie dopuścił, ale nie wiadomo, czy nie zrobił tego z innymi częściami ciała, które odciął, a które nigdy się nie odnalazły. Zabezpieczano wszelkie dowody i ślady oprócz samych zeznań. Prokuratura okręgowa chciała mieć pewność, że nikt nie będzie mógł podważyć winy Wayne'a, ponieważ on sam ciągle waha się i podczas każdego kolejnego przesłuchania wycofuje się z tego, co powiedział, a kolejnym razem znowu przyznaje się do morderstw. Zabezpieczono jego ciężarówkę, w której odnaleziono torbę z logo Flying J, którą znaleziono także na jednym z miejsc zbrodni, a konkretnie przy ciele Lynette White.
Jest dwunastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Hrabstwo San Bernardino będzie domagać się kary śmierci dla kierowcy ciężarówki z Arcata, Wayne'a Adama Forda, który przyznał się do zabicia kobiet w czterech hrabstwach Kalifornii. Takie nagłówki pojawiły się w gazetach. Zbrodnie zostały popełnione w różnych miastach, ale także w różnych hrabstwach i rodziło to pewne komplikacje natury prawnej. W którym hrabstwie miałby być właściwie sądzony? Zastępca prokuratora okręgowego David Whitney złożył przeciwko Fordowi dwa oskarżenia o morderstwo, za które groziła kara śmierci. Whitney powiedział, że możliwe jest, że wszystkie cztery sprawy o morderstwo, w tym te w hrabstwach Humboldt i Kern, mogą być sądzone w hrabstwie San Bernardino. Zgodnie z wprowadzonym prawem stanowym sprawy seryjnych morderców mogą być konsolidowane do procesu w jednym hrabstwie. Prokurator okręgowy hrabstwa Kern, John Summers, potwierdził, że zdecydowano, że jeśli sprawa Forda kwalifikuje się do ścigania w jednej jurysdykcji, odbędzie się ono w hrabstwie San Bernardino. W hrabstwie Humboldt, gdzie Ford miał popełnić pierwsze z czterech zabójstw, na prawników nałożono zakaz zbliżenia się do sprawy i wypowiadania publicznie o zgromadzonych dotychczas dowodach. Dwa miesiące później Wayne składa zeznania przed sądem, w których przyznaje się do zarzucanych mu czynów, czyli morderstwa czterech kobiet w czterech różnych hrabstwach i przyznaje, że dopuścił się ich podczas pracy jako kierowca ciężarówki. David Whitney zapowiedział, że wniesie o karę śmierci. Mamy rok dwa tysiące szósty. Ponad siedem lat zajęło łączenie tych czterech spraw w jedną. Prokuratorzy wszystkich tych stanów współpracowali między sobą, aby doprowadzić do momentu, kiedy rodziny ofiar będą mogły spotkać się na jednej sali i spojrzeć w oczy mężczyźnie, który odebrał życie bliskim im kobietom. Całą sprawę ułatwiła ustawa, która weszła w życie dwa miesiące po zatrzymaniu Forda. Nazywana jest powszechnie ustawą o seryjnych mordercach. Skompletowanie dwunastoosobowej ławy przysięgłych plus sześciu zastępców zajęło dwa miesiące, a wybrano ich spośród dziewięciuset potencjalnych kandydatów. Zapowiadano, że cały proces przesłuchań i narad ławy przysięgłych do momentu ogłoszenia wyroku może potrwać nawet cztery miesiące. Jeśli ława przysięgłych skaże Forda, ten sam panel przysięgłych spędzi kolejne dwa do trzech tygodni na ponownym sprawdzeniu dowodów i podjęciu decyzji, czy należy wykonywać karę śmierci. Wayne starał się wzbudzić wątpliwości wśród świadków, ławy przysięgłych i prokuratorów, ale także wśród niezależnych obserwatorów. Sprawa była bardzo głośna w czterech stanach, a był to obszar liczący łącznie ponad trzy i pół tysiąca kilometrów kwadratowych.
Opowiadał, że jego zachowania są spowodowane urazem mózgu, którego doznał podczas wypadku komunikacyjnego, kiedy to wspomniany wcześniej pijany kierowca go potrącił. Nie zbudował on jednak tymi powieściami wiarygodności, tym bardziej, że kolejnym razem znowu zmieniał zeznania. Powiedział, że wszystkie kobiety zmarły w trakcie stosunku seksualnego, a on starał się je ratować, jednak bez powodzenia. Adwokat oskarżonego Joseph Canty nie chciał komentować żadnych dowodów, które przedstawiała prokuratura. Wspominał natomiast o tym, że należy zauważyć, że Ford miał sumienie, które doprowadziło policjantów do rozwiązania sprawy. Powiedział też, że Wayne ma udokumentowane problemy psychiczne, jest przygnębionym i niestabilnie emocjonalnym mężczyzną, co w jego oczach powinno być środkiem łagodzącym. W czerwcu ława przysięgłych uznała Forda winnym popełnienia czterech przypadków morderstwa pierwszego stopnia po tym, jak prokuratorzy szczegółowo opisali, w jaki sposób wiązał i dusił swoje ofiary podczas seksu, a także jak przechowywał w zamrażarce części ciała co najmniej jednej kobiety. Został skazany na karę śmierci. Ława przysięgłych komentowała prasie, że zdjęcia zamordowanych kobiet umieszczone na ścianie pokoju zebrań były tak makabryczne, że wielu ławników dręczyły koszmary i mieli trudności z zasypianiem. Prawie wszyscy ławnicy zamierzali szukać pomocy psychologicznej po tej rozprawie. Ława przysięgłych obradowała przez nieco ponad tydzień po wysłuchaniu zeznań rodziców trzech zamordowanych kobiet. Tiny Gibbs z Las Vegas, Lynette White z Fontany i Patricia N. Thomas z Hesperii. Czwarta ofiara, znana jako Jane Doe, była zbyt okaleczona, aby można było ją zidentyfikować. Wayne Adam Ford złożył apelację od wyroku, jednak sąd w San Quentin podtrzymał wcześniejszy wyrok. Do dnia dzisiejszego przebywa w celi śmierci, a data wykonania kary nie została oficjalnie podana. Nie znalazłam także informacji, dlaczego tak długo to trwa. Wspominałam wam o tym, że Jane Doe została zidentyfikowana prawie dwadzieścia pięć lat po tym, jak Wayne Adam Ford wszedł do biura szeryfa w Eurice. Jego pierwsza ofiara w końcu dostała imię. Kiedy Ford oddał się w ręce policji, przyznał, że zabił kilka kobiet, w tym tę, której tułów został znaleziony rok wcześniej, w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, przez myśliwego polującego na kaczki. Biuro szeryfa hrabstwa Humboldt ogłosiło w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że tą osobą jest Carrie Ann Cummings, która miała dwadzieścia pięć lat, gdy jej rodzina ostatni raz miała z nią kontakt w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jak poinformowało biuro szeryfa, badania genealogiczne z pomocą laboratorium kryminalistycznego pozwoliły na dopasowanie D N A ofiary i jej siostry, Katie Cummings.
Siostra powiedziała śledczym z hrabstwa Humboldt, że Kerry Cummings, którą bardzo kochała jej rodzina, miała nieleczone problemy ze zdrowiem psychicznym i nie chciała zamieszkać z nikim z rodziny. Po tym, jak stracili kontakt, próbowali zgłosić ją jako osobę zaginioną. Wtedy powiedziano im, że Kerry jest dorosła, że sama wybrała taki styl życia i że jeśli nie będzie stanowić zagrożenia dla siebie ani innych, to organy ścigania nie będą mogły nic zrobić. Cummings nigdy nie została więc wpisana do żadnej krajowej bazy danych osób zaginionych właśnie z tego powodu. To wszystko na dziś. Do usłyszenia przy kolejnej sprawie.